I przyszedł akumulator LiFePO cztery sto pięćdziesiąt amperogodzin i sto pięćdziesiąt amperów z firmy Azo Digital. Wbrew różnych opinii jest według mnie całkiem spoko. Zainstalowałem sobie do niego aplikację, która nazywa się jak, jakoś, jak ona się nazywa? Xiao, o właśnie tak. <laughs> No i musimy się połączyć z tą baterią. To są jakieś dwie, więc, więc od razu dam wyszukiwanie po kodzie Q R. Ciach. Skanuję. Jest czterdzieści siedem procent naładowania akumulatora, inne parametry. I dajcie znać w komentarzu, bo mam parę pomysłów na ten akumulator w przyczepie kempingowej z panelami solarnymi, czy nagrywać takie materiały, czy nie.